Ej, w sumie tymi beczkami gra się o wiele lepiej niż 2.6.0 w tym trybie.
No lepiej, no jak masz jeszcze impact na to, że kasujesz półtorej czołgu. Nawet dwa, jak jakieś są.
W onslaughcie pół czołgu kasujesz.
No, to deka, nie? <laughs>
No i tak jak przebijesz. He.
To. Twój koszt.
Ja myślę, że w tym miejscu, gdzie dzisiaj graliśmy, czy tam był beczek, no nie, nie, to tam. Pod koniec.
A.
I co? Tak do ciebie szczerze. Jak pod koniec?
Ej.
A. Ej, co jest?
Kurde.
Ej, co jest?
Przetuj.
Ole go złapał.
Uff. Haka mu zarzucił.
No, ten C gdzieś tu będzie, nie?
No, 2-3-0.
A.
Endri.
Tego 260 bierzemy w obroty?
Wiemy? Dawaj, dawaj. Solo jest.
Co on robi?
Ej.
Zepsuł się.
Ej.
O,
Ej, Sheridan.
Ej, Sheridan.
Co jest?
Sheradin!
Jak się chłopie mnożą?
Ej, a ten CS nie uciekł tak?
Tak, uciekł, no.
No uciekł, uciekł tak, no. No i na 100%.
Ty, to ja, on gdzieś tu będzie pewnie, na A4, jak go łapię.
To pa. A ja spotuję 8.
On może takie kółko.
Może.
O, może, no. No nie ma go tu.
Ja go nie gonię, z damage ucieka.
Do mida, no, trzeba jechać.
Jadę.
Aha, ja nie wyjechałem z mgły chyba, dlatego go nie zobaczyłem może.
Wyjdziesz z tej mgły dzisiaj?
A, wyjechałem.
Ej, na bazie jest jakaś...
Mario Di Giorgia, Mario Di Giorgia. Mek.
Szymek.
Matko z córką.
Szymek go.
Prawdziwy szef.
Ło, ale skacze ta beczka.
Ej, bo Fiwej mnie bije.
Wjeżdżam w Szymka go.
Dobra, Rexar, ile masz pestków?
Ja ładuję, 20 sekund.
A, dobra.
Mario Di Giorgia.
Buu!
Ale go zepsułeś, ty. Ej, to ja soczynachę, ja chcę soczynachę.
O, ej.
Patrz, patrz, patrz.
Dingłem.
Patrzę, kurde, nie.
Ej, ja się dingłem od Szymka go. Od dupki mu się dingłem.
Co ja zrobiłem?
Co Rysiek zrobił? Rysiek popsuł?
No popsułem Jocha, no.
Popsuł gościa.
Oj.
Gość jest... Ej, CS-a mamy na bazie.
Ej, to on nie tak przejechał.
No przejechał. I Rexi 1335.
On na bazę pojechał jednak stamtąd i ja.
Ładnie. Ja tysiaka dałem gościu.
<laughs> No nie zdążyłem kamerę obrócić, bo musiałem tam się zmieścić między skałki.
Aha, aha.
No.
Szkoda, jeszcze jakby było ujęcie.
No.
To Szymek cię porobił? Nie polosowało, co?
Nie, siedliłem.
Oj. I'm Labik.
Szymek mały. <laughs>
Ciekawe, co z Szymonem Faratowcem się dzieje.
Szymon Faratowiec? Ciekawe w sumie.
To...
Ciekawe, czy studia skończył.
No i gdzie jest? Tu jestem CS-kiem. A, jednak nie.
No i czy poszedł na robotę, czy poszedł Szymek go.
Igle sobie ogarnąć do teamu? Wątpię.
Ciekawe, ciekawe.
Oj, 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 oj. Sacre bleu.
Co tato? Im dłużej gram, tym głośniej jestem.
Ej, Turino jeszcze jest, co jest? Ej, zgubił się w mgle. Ej, jaja.
Bo w dzień montowałem filmiki, you know? Masz pozdrowienia od Natki, tej, która przyjechała dać zaproszenie, od Aśki. Słyszę, możesz głośniej mówić. Dobranoc. Utonąłem w twoich snach, ola je, olala. Oczarował mnie twój blask. Czuję ich wzrok na sobie. Na zdrowie! Pieniądz lubi ciszę, nie komentuj. Czuję ich wzrok na sobie. Balenci na tobie.
Izak wysłał jakieś zdjęcie na Facebooku, nie wiem o co to chodzi. Rysiek, zobacz, napisał oho i ludzie coś piszą, że...
Pokaż. Ale co, gdzie?
No, na Facebooku zobacz Izaka.
Izak?
No. 4 minuty temu. Ja nie wiem, o co chodzi. Jak ktoś będzie wiedział.
A to nie jest Cash? Albo Aztek?
No, o to chodzi.
Mhm, mapa jakaś.
Może być, a nie Kobel nawet?
Albo Kobel, no.
Nie.
Jakaś mapa.
Słyszałem, Rysiek, że grasz Metina z Forą.
Właśnie nie graliśmy już od 2 tygodni.
Fora, nie Fora, tylko Monster, tak wczoraj gadał, nie?
A.
Że znowu go raziłeś.
Ja go zaraziłem?
W Farmazoniu, tak?
Nie no, gramy w Metina, ale no co jest w tym złego, że gramy...
<laughs>
Co jest w tym złego, że gramy w Metina, jak gramy po 10 godzin w grę dziennie? W sensie w WOTA.
Delikatny odwyk musi być, nie?
Tak, no.
No tak.
To jest zdrowe nawet chyba, nie?
Przecież...
No. Profilaktyczne takie tutaj, wiesz.
Poza tym my sobie gramy jak już nic nie robimy. Nikogo nie ma, jesteśmy sami.
Ale...
Ej, bo Jacek nam się zepsuł.
Raperzy rozumiem, ale Fabi.
Gdzie wy jedziecie?
No nie tam, gdzie ty jedziesz?
Małpiszony.
O. Ej, dawaj do niego, ty z lewej.
Ta.
Wow.
Nie.
Ten Denis to jest boczkiem do was.
To jest. Znaczy będzie zaraz.
Penisior. Ej!
Był.
Jaka D?
Oj, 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 oj.
Hewik.
Dobra, git.
Duży to jakoś te.
No bo gdzieś źle pojechałeś, a coś.
Spokojnie, spokojnie. Dałem klipa, dałem klipa.
O.
Git.
Dałem klipa.
Jacek się zepsuł.
I must full clip.
<laughs>
<coughs>
Łapiemy KPZ?
Ja szczerze, po tym sparingu dzisiaj mi się nic nie chce.
Ta, za 3 sekundy.
Nie wolicie go?
No nie, bo tutaj też jest, nie da się.
Oj.
Kończę, kończę.
Ej, ale ciekawy efekt wizualny jest poza tą mgłą, nie?
Ej, naprawdę.
No.
Takie rozmycie takie jest, nie?
Ten one shot będzie mi...
Fajne.
Nie, no ten Vickers...
Jaka D?
To stąd cofnąć.
<laughs> Cześć Łukasz. <laughs> Trochę HP mi się skończyło.
Drift.
Drift?
To beczka robi. Ej, ten jeden, ale... O, dobra, jadę po...
Jaka da?
Mów, że kończysz tym koniem, no. Dobra, ten mi jeszcze...
Kocham Zarę Larsson, przysięgam. No u mnie teraz na przykład na słuchawkach leci Zara Larsson. Ona też jest genialna.
No, no.
Byłem na jej koncercie, to człowieku, to jaki ona ma głos. Naprawdę.
Waliłbyś?
Nie. Nie mój typ kobiety.
Rozumiem.
Zara Larsson, tak?
Ale Anę de Armas już tak.
Kogo?
Aktorka taka.
Rozumiem.
No, Zara Larsson, tak.
Rysiek zawsze był jakiś zboczony, widzowie.
A ta druga jest, ty mówisz, Ryszard?
Nie
Ana de Armas. Na pewno kojarzysz z filmów.
Uuu.
No ona jest ładniutka.
Nie?
O.
No. Kojarzysz zawodniczkę, co?
Kojarzę, kojarzę.
No.
Boże.
A lepsza jest ta jakaś tam Sydney, tylko nie wiem jaka Sydney.
A, ta z tym wielkim sercem, tak?
Z tym wielkim sercem.
<laughs> Już powiedziałem z wielkimi i się poprawiłem.
Z wielkimi czym?
Sydney Sweeney? Sweeney?
Sweetney czy jakoś tak. Nie pamiętam. No wpiszesz Sydney, to ci wyskoczy taka.
Pewnie ta, no.
<laughs>
Ej, ona już jest stara, chłopie, tej.
No jest, ale no to jest
Ile on ma lat?
Nie no.
27.
35?
No Sydney?
Nie, ale ja Ana de Armas. Dobra.
Nie, no fajne jest.
Dobra, to jak tak gadamy, to Madison Beer i cyk, ona ma 19 czy 20. Brunetki on top.
Jak? Jak powiedziałeś?
Brunetki on top.
No, ale ja, imię, nazwisko.
<laughs> Madison Beer.
A, bo ty mi ją pokazałeś kiedyś. No.
Tak.
Birże piwo, tak?
Tak.
A ty jaki masz typ kobiety?
No ale Kacey ma dziewczynę, to wiadomo, że powie swoją dziewczynę.
<laughs> Ej, rozumiem, że z Natką w tym samym momencie ja napisałem, a ona to...
Nie zrobi.
W sensie ja powiedziałem, ona to napisała? <laughs>
<laughs> O kurde. Dobra.
Idealnie, idealnie.
To chyba mój laścik, panowie.
Już tam jest patelnios?
Wiesz?
No ja dziś 8 godzin już streamuję to. No jeszcze muszę zmontować filmiki. <clears throat>
Będę na it.
Mhm. No manewry wlecą.
Lecie na PH.
Nie.
A to będzie odpalone dzisiaj, tak?
Co?
Co?
Co? A, że PH będzie odpalony. Nie, nie.
Nie, no nie, nie będzie. Jest November.
Ja już mam.
Rysie jest...
Nie, ja już mam. Ej, tego TVP-ka chcemy rozlać?
No, możemy, bo i tak mamy
A, nie.
Nie, nie, no co panowie.
spota. A nie, dobra.
W mgle się chowajcie.
Ta.
Do mgły, panowie, do mgły.
Welma, Welma, Welma. A.
E4 jest, chłopie. Na bazie. O, witamy.
Żegnamy.
Witamy w mgle.
I taki horror był chyba, jakaś mgła czy tak.
No i możemy... Ej, możemy tutaj czekać na kogoś, nie? W sumie.
Ta, możemy, możemy.
<laughs> Bez kitu, bo tu człapę robić chuj.
To trzeba ej, tak na linii, że wjedzie w nas gościu, czekaj.
Mhm.
To.
No, ty dobra.
Na styku, tak na styku.
Nie, nie ma chyba.
To ustawmy bramę jak na weselu.
Tak nie ma, no jest.
O.
O, ej, jest. Co jest? Musi chłopie respy takie beki.
<laughs>
No. To typu, bo tu nikt nie pojechał, no.
Because... Chodźcie w mida.
Trzeba, trzeba.
Said I always be your friend.
Na bazę i kapujemy.
Ej, czekaj, bo ta Welma coś tu się czuje.
Welma?
O, Welmy to już nie ma.
Pamiętaj też, że nie jesteś już we mgle, nie? Jak coś.
No wiem.
No ja mam spota. Parcioszka. To kolega się nią zajmie, mam nadzieję.
Kurde. PZ to tak średnio chyba z rama wjeżdżać, co?
Ja nie wiem, powiedział.
Się.
KD, 4.
A od ciebie. Chorosz.
Łoj. AP mi się kończy.
No i.
Gdzie to leci? Pytam. Gdzie to leci?
Gdzie to leci?
Tu macie SHPTK jeszcze.
SHPTK?
SKPTK. SKPTK. Kurde, nie łapię jak ja to mówię, bo powiedzieliśmy w tym samym momencie. SKPTK. SKPTK.
Weź go zepchnij tam, Jaca.
Dobra.
On się sam spycha.
On sam się zepchnął.
On się sam zepchnął.
Lis.
Kończę, skończę, skończę. Czy kończysz? No.
Czekaj.
O.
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 O. Ładuję tym TVP-kiem.
I to taki trochę...
Na razie jest poprawnie, tak?
Trochę jakby w niewoli była.
Że lubi.
Aha.
Co?
Bana dostaniemy jeszcze. Co?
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 A ja lubię być wykorzystywana, a co? Co ty gadasz?
Co to jest? Co to jest?
Co ty mówisz?
Smrodzi, chłopie, ty o miodzie.
Co ty smrodzisz?
To było zmiana, chłopie.
Co ty smrodzisz, Jacek?
Co ten się gada, widzowie?
Co ty smrodzisz?
Co ten się gada?
Cooking, cooking.
O, piękne. Nie mogę się powstrzymać, przepraszam.
Chill.
Bo było to skrajnie nieodpowiedzialne, by zdradzać takie tajemnice, Rysia.
Dobra. Jak go zabijam. 100% WR mamy.
Możemy tak zakończyć dzisiaj, tak?
Dalej nic nie przegraliśmy?
No.
Nie, nic, nic. Nic, a nic.
Dziwne.
Jacek, nie obrazi się, jak ja w sumie też chyba w Kimkę idę.
No ja muszę.
Tak?
Dzięki, dzięki.
Kurwa.
Dzięki za plutonik. A możesz się ładnie pożegnać, bo to na YouTube idzie.
Za Pluton. Bo to będzie na YouTubie. Kochamy was. Followujcie, donatujcie, kochajcie swoje dziewczyny, nie tylko za to, że wam gotują, tak? Dziękuję.
Nie skomentuję tego nawet.
Co?
Trzymajcie się.
Trzymajcie się, miłego. Dobrej nocy, papa.
Okej.